Okej. Gdybyś mógł cofnąć czas i spotkać siebie sprzed lat, tamtego Kurasia, co byś mu powiedział?
Co bym powiedział? Że Bóg go kocha, wiesz.
No.
Nigdy tego nie słyszałem, wiesz, nie? Że ktoś mnie może kochać. Nawet od mojej mamy nigdy nie słyszałem, że mnie kocha. Przytulała mnie, wiesz, nie? Że gdzie przyjechała do zakładu poprawczego, czy gdzieś, to mnie tam niekiedy przytuliła, ale nigdy tego nie powiedziałem, bo też ona była jakby po obozie koncentracyjnym jako dziecko też, nie wiesz, nie? Wiesz, i też miała ciężkie przeżycia, była niezwykle pracowitą osobą. Nie piła alkoholu, pracowała na trzech, czterech etatach, tak, na trzech etatach najwięcej pracowała, cztery przesadziłem, na trzech. Ale bywało tak, że ten czwarty etat to był właśnie w domu, nie? Bo miałem jeszcze brata, który był po zapaleniu kory mózgowej, wiesz, nie? Był też niebezpieczny, to jakby czwarty etat mamy był, że niekiedy z nim do pracy chodziła nawet, nie? Wiesz. Także, że myślę, że najlepsze słowa to by było, że ktoś mnie kocha, wiesz. Nie?
Myślisz, że by podziałały?
Wiesz co, powiem ci tak, że te słowa mi podziałały, uratowały życie, nie? Bo jak wziąłem 10-miesięczne dziecko, kobietę, z którą się związałem, wiesz, na ręce, pierwszy raz w życiu, nie wiesz. I to dziecko się przytuliło do mnie z taką ufnością, wiesz, nie? To pierwszy raz uwierzyłem w to, że ktoś mnie może kochać.